Zarząd Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów Koło w Świebodzicach dba nie tylko o to, by przy wspólnym wielkanocnym stole nie zabrakło żadnego z jego członków. Troszczy się także, by pomoc w postaci paczek żywnościowych trafiła do każdego potrzebującego, który dzięki niej będzie w stanie przygotować posiłek wielkanocny we własnym domu. Pomocą i wsparciem objęte są głównie osoby samotne. Na uroczysty posiłek wielkanocny przybyło sto dziesięć osób.
Szczególnie radosne są dla osób samotnych, których w naszym, naszej organizacji mamy wiele, a szczególnie mamy najwięcej pań. I staramy się wyszukiwać właśnie te samotne osoby i je zaprosiliśmy.
Możemy wspólnie spożyć tą, to śniadanie wielkanocne, możemy wspólnie pomodlić się, pośpiewać pieśni i nieść sobie nawzajem odrobinę radości, trochę miłości, trochę serdeczności.
To już czternaste organizowane z inicjatywy prezesa Welca spotkanie świąteczne. Dba on zresztą nie tylko o ciało, ale i ducha członków związku. Odpowiednią dawkę rozrywki gwarantują wieczorki taneczne oraz wyjazdy na wczasy.
Udzielamy porad, porad prawnych, udzielamy pomocy osobom potrzebującym, organizujemy życie kulturalne, rozrywkowe, wypoczynkowe.
Co roku odbywają się także spotkania świąteczne, bożonarodzeniowe i wielkanocne. Organizowany jest Dzień Seniora i Inwalidy. W każdy czwartek zaś około sześćdziesięciu członków związku spotyka się na tak zwanych wieczorkach tanecznych. Między innymi dzięki nim kilka osób znalazło tutaj swoje drugie połówki. By jednak zagospodarować czas seniorom, potrzebna jest ciężka, nie zawsze zwieńczona sukcesem praca.
Nie udało nam się w tym roku otrzymać dotacji na wczasy rehabilitacyjne dotowane z Centrum Pomocy Rodzinie. Brak środków. Także ten kryzys zajrzał i tam. No ale staramy się tu na miejscu nadrobić w inny sposób.
Nie sposób nie wspomnieć o dumie związku obchodzącym piątą rocznicę istnienia zespole Akord pod kierownictwem Hanny Raszkiewicz.
Liczy dwadzieścia sześć osób, panowie, panie, nawet instrumentalistów. Mam dwóch, akordeonistę i gitarze, i gitarzystę. No i tak sobie wspólnie śpiewamy, spotykamy się.
Do tej pory sukcesy ma wspaniałe, wyjazdy i, i nad morze, i w góry, i, i tutaj po Dolnym Śląsku. Już ma kilkadziesiąt występów, przyjeżdża z dyplomami.
Wszystko dzięki niezwykłej aktywności prezesa związku, a także prężnie działającemu zarządowi. To dzięki nim Świebodzicki Związek należy do najliczniejszego, ale i wykazującego największą inicjatywę w regionie. Wśród należących do Związku Emerytów i Rencistów ze Świebodzic są często osoby samotne, dla których to liczne grono jest jak druga rodzina. Rodzina, która poszczycić się może ponad tysiącem członków.
Wszystkim naszym emerytom, rencistom wszystkiego najlepszego z okazji świąt, radosnych świąt, zdrowych świąt i jak najmniej problemów na co dzień, żeby nie było problemu pójście z dostaniem się do lekarza specjalisty, prawda, czy pomocy rehabilitacyjnej.
My także dołączamy się do życzeń.